W pierwszym odcinku z Roblox. Dziś będziemy grać w Roblox Doors. Mam nadzieję, że taki typ filmów wam się spodoba. Zaczynajmy. Boże, jak się zacina. Ikon pokazanie języka, co mi się stało z głową. Dobra, czekam na ludzi. No ludzie, zdecydujcie się, czy wchodzicie, czy nie. O, zaczynamy. Dobra, biorę łamacz zamków. Ja zbieram hajs na krucyfiksa. A ten czemu kluczy nie wziął? Ej, on się boi, czy C O X D? Ciekawe, czy przejdę do sika, czy jak on się tam nazywał. Boże, nie cierpię tych pokoi. Przynajmniej pieniądze pozbieram. Widzę niebieskie światło. Ej, ale tu tego nie ma. Aha, było w pokoju obok. Dobra, idę, nie chce mi się czekać na tego typa. O, tak szybko znalazłam klucz. Ej, dobra, kiedy będzie potwór, bo tak trochę nudno. Oczy w dół. Dobra, udało mi się. Ej, ten gościu za mną idzie. Ale dziwny pokój. Nareszcie. Dobra, czekam na niego. Ej, no kurde. Serio. Nie no, nie wytrzymam. Dobra, jak się podobało, to lapki w górę i bejżą.